Znasz to uczucie? Praca, obowiązki, a ciebie zaczyna łamać w kościach. Próbujesz dodzwonić się do przychodni, linia jest zajęta lub wieczorem twoje dziecko gorączkuje, a ty potrzebujesz szybko receptę na lekarstwa. A może jesteś emerytem i sama myśl o wyjściu z domu do lekarza jest już wyprawą. To codzienne sytuacje, które utrudniają nam leczenie, ale są poważniejsze choroby, gdzie chorzy czekają w kolejkach N F Z kilka miesięcy do specjalisty po to, by dostać skierowanie na dalsze leczenie. Czy wiesz, że na rynku są dostępne tanie assistance medyczne, które oferują teleporady aż trzydziestu specjalizacji? Mając takie ubezpieczenie, to zamiast czekać w kolejce N F Z, wchodzisz na portal, gdzie wybierasz lekarza pierwszego kontaktu lub specjalistę, rezerwujesz teleporadę, a ewentualne zdjęcia choroby lub wyniki badań wysyłasz przez portal pacjenta przed umówioną teleporadą, by chwilę później po konsultacji telefonicznej mieć już kod do e-recepty, e-zwolnienia czy e-skierowania, na przykład na rezonans. Asystans medyczny może skrócić czas oczekiwania do specjalisty z kilku miesięcy do dwudziestu czterech godzin. Co to oznacza w praktyce? Zapewniasz w ten sposób sobie i swojej rodzinie bezpieczeństwo medyczne, szybki kontakt z lekarzem w razie nagłego zachorowania. Masz przez cały rok dostęp do specjalistów, również w weekendy i święta. Wygodnie z domowego zacisza, podczas wyjazdu służbowego czy na wakacjach. Na produkt ten decydują się przeważnie zapracowani ludzie, rodzice potrzebujący pilnej porady dla dziecka, osoby mieszkające daleko od przychodni lekarskiej, seniorzy oraz osoby potrzebujące dostać skierowanie lub receptę. Asystans medyczny jest tani i zapewnia natychmiastową pomoc, gdy najbardziej jej potrzebujesz.